Ewa Koralewicz, witam Państwa. Wakacje trwają w najlepsze. Czy jednak wszystkim dzieciom i młodzieży z Łańcuta uda się wyjechać lub atrakcyjnie spędzić letni wypoczynek? Spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie. A co jeszcze w programie? O czym debatowali radni na ostatniej sesji Rady Miasta Łańcuta i zmagania miłośników dwóch kółek podczas łańcuckiej roweromanii. Zapraszam. O czym debatowali łańcuccy radni na ostatniej przedwakacyjnej sesji Rady Miasta? Jeden z ważniejszych tematów, jakie poruszono, to informacje na temat strefy i wręczenie przedsiębiorcom zezwoleń na działalność gospodarczą w podstrefie Łańcut, czy udzielenie absolutorium burmistrzowi miasta Łańcuta. dwudziestego czwartego czerwca odbyła się trzydziesta ósma sesja Rady Miasta Łańcuta szóstej kadencji. Rozpoczęło ją wręczenie przedsiębiorcom zezwoleń na działalność gospodarczą w podstrefie Łańcut. Zezwolenia wręczył Mariusz Kawa, wicedyrektor Mieleckiego Oddziału Agencji Rozwoju Przemysłu S A. Łańcucki obszar jest jedną z dwudziestu pięciu podstref specjalnej strefy ekonomicznej Europark Mielec, a zezwolenia na wejście w jej struktury pierwszych przedsiębiorców to zwieńczenie wieloletnich starań władz miasta.
To założenie, żeby powstała podstrefa, czyli najpierw ona mówić o tej strefie, szukaliśmy już tego, tych miejsc o lokalizacji już w dwa tysiące siódmym roku. Zresztą, jak Państwo znacie strategię miasta, tam było również o tym, ażeby utworzyć podstrefę strefy ekonomicznej. Nie wiedzieliśmy jeszcze której. Okazało się, że jest to właśnie, y, Europark Mielec.
W całej strefie mieleckiej zatrudnienie znajduje ponad dwadzieścia trzy tysiące osób. Do nich dołączą pracownicy w Łańcucie. Dzięki funkcjonowaniu w naszym mieście podstrefy ekonomicznej do dwa tysiące dwudziestego roku ma powstać ponad dwieście nowych miejsc pracy. Inwestorzy, jacy wejdą w strukturę podstrefy, to firmy z regionu łańcuckiego zajmujące się między innymi usługami informatycznymi, obróbką mechaniczną elementów metalowych, produkcją konstrukcji stalowych, świec, basenów poliestrowych czy opakowań. Łącznie przedsiębiorcy zainwestują w podstrefie blisko dwadzieścia pięć milionów złotych. Kolejnym tematem czerwcowej sesji było utworzenie jednostek pomocniczych miasta Łańcuta oraz uchwalenie nowych statutów osiedli, a właściwie zmiany w ich dotychczasowym funkcjonowaniu. Uchwała Rady Miasta z dnia dwudziestego czwartego czerwca wprowadza podział miasta na pięć osiedli. Osiedle Śródmieście, do którego przyłączono bloki przy Królowej Elżbiety, ulicę Podwale oraz ulicę Wyszyńskiego. Osiedle Wschód, w którego skład weszło osiedle Sikorskiego, osiedle Południe, do którego włączono osiedle trzeciego Maja, osiedle Przedmieście Grabskie, które powiększone zostało osiedle Generała Maczka i ostatnie piąte osiedle Podzwierzyniec Kąty. Dlaczego taki podział i dlaczego włączono dotychczas istniejące osiedle numer sześć, siedem i osiem? Nowy podział na pięć osiedli zbieżny jest dokonanym już podziałem miasta na okręgi wyborcze, a taki stan faktyczny i prawny pożądany jest z uwagi na zasadę, że okręgiem wyborczym jest osiedle.
Jak zapewniają pracownicy Urzędu Miasta, dokonanie nowego podziału zostało skonsultowane z mieszkańcami miasta, a także wynikało z faktu, że mieszkańcy byłych już osiedli numer sześć i osiem nie mieli wspólnych interesów oraz byli oddaleni od siebie terytorialnie. Uchwała będzie obowiązywać od dnia rozpoczęcia nowej kadencji Rady Miasta Łańcuta na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące osiemnastego. Ważnym punktem ostatniej sesji było również podjęcie uchwały w sprawie udzielenia burmistrzowi miasta Łańcuta absolutorium.
Uzbrojenie to kwota wstępna była około sześciu milionów złotych.
Radni po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta Łańcuta za dwa tysiące trzynasty rok oraz sprawozdaniem finansowym, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie, informacją o stanie mienia miasta Łańcuta i stanowiskiem Komisji Rewizyjnej miasta Łańcuta udzielili liczbą ośmiu głosów absolutorium burmistrzowi miasta Łańcuta z tytułu wykonania budżetu miasta za rok dwa tysiące trzynasty. Jakie jest podkarpackie wino? Niektórzy twierdzą, że takie jak Podkarpacie. Jedyne w swoim rodzaju, zagadkowe, kuszące swoją różnorodnością przyrodniczą i kulturową, wciąż odkrywane na nowo. Jego wyjątkowe walory można było poznać podczas czwartego galicyjskiego konkursu win Galicja Vitis dwa tysiące czternaście, który odbył się w czerwcu w Łańcuckim Zamku.
Czwarty już galicyjski konkurs win Galicja Vitis dwa tysiące czternaście potwierdził, że polskie wina mogą śmiało konkurować z winami ze starych krajów winiarskich. Na dwieście siedemdziesiąt siedem win z piętnastu krajów świata biorących udział w konkursie, aż dwadzieścia dwa polskie wina zdobyły złote medale. Wielka jadalnia w Muzeum Zamku w Łańcucie, w której międzynarodowa kadra sędziów degustowała wina z całego świata, z pewnością sprzyjała atmosferze i nastrojowi, jaki panował podczas oceniania tych wyjątkowych trunków. Zasiadanie w gronie sędziów wiąże się z wielkim zaszczytem, ale i odpowiedzialnością.
Muszą brać odpowiedzialność za to, że no, mogą na przykład złą oceną wina kogoś skrzywdzić, kto miał naprawdę fajne wino. Tym bardziej, że czasu na ocenę jest naprawdę mało.
W jaki sposób ocenia się wina i co biorą pod uwagę sędziowie?
Wbrew pozorom ocenianie win konkursowych nie jest wcale łatwe. Sędziowie, którzy cały czas degustują te próbki, muszą bardzo wnikliwie analizować te cechy wina, które oceniają. Natomiast sędziowie muszą ocenić od strony technicznej. Oceniają oczywiście wygląd wina, zapach, aromat, oceniają ocenę, taką, postawiają ocenę ogólną i na tej podstawie wyciągają końcowy, końcowy wynik, stawiając notę.
Nasz konkurs przyjął reguły międzynarodowe wyznaczone przez Międzynarodowe Biuro do Spraw Winorośli i Wina w Paryżu. To jest jakby standard na międzynarodowych konkursach. Oceniamy wina w skali stupunktowej.
W zależności od ilości punktów z wina, winom przyznawane są medale. Wina, które uzyskały osiemdziesiąt punktów, co najmniej osiemdziesiąt punktów, są nagradzane medalem brązowym. Od osiemdziesięciu dwóch punktów wina są nagradzane medalem srebrnym. osiemdziesiąt pięć punktów potrzebne jest do uzyskania medalu złotego i dziewięćdziesiąt dwa punkty, czyli bardzo wysoka punktacja, którą bardzo rzadko się przyznaje, to już najlepsze wina, z, które uzyskują tak zwany wielki złoty medal.
W tym miejscu należy wspomnieć o wielkim sukcesie polskiej winnicy rodziny Steców, która za wino z dwa tysiące trzynastego roku dostała ponad osiemdziesiąt siedem punktów. W kategorii wina likierowe i żółte nie do pokonania była likierowa Elenka z winnicy Golesz, która otrzymała ponad dziewięćdziesiąt dwa punkty. Jakie są dalsze losy zwycięskiego wina i z jakich korzyści może czerpać jego właściciel?
To zależy, co, co z tym medalem sobie zrobi z producent wina i, i, i w jaki sposób to wykorzysta. Wszystkie wina nagrodzone medalami z, z, uzyskują prawo do, do, do odpowiedniej nalepki na butelce czy na etykiecie.
Mimo wielkiego sukcesu podkarpackiej winnicy, winiarze borykają się z wieloma problemami, począwszy od nie najlepszych uwarunkowań terytorialnych po biurokrację.
Także jest, powiedzmy, rejon Podkarpacia jest takim średnim regionem klimatycznie. Dość trudnym, dlatego że gleby są gliniaste, zwłaszcza na stokach, bo tam trzeba winnice zakładać. Ciężkie, płytkie, i, i, a to wpływa na, no niestety, na, przenosi się też na jakość wina. Kwestia prawna, legislacja jest już na poziomie takim, że to umożliwia już tą, tą, tą legalną produkcję i sprzedaż, ale, ale jest to bardzo uciążliwe jeszcze, skomplikowane. Myślę, że jeszcze trochę trzeba powalczyć, żeby to się zmieniło.
Drobne trudności nie zniechęcają do pracy w winnicy, wręcz motywują do lepszego kształcenia się i wypuszczania coraz to lepszego trunku. Niejednokrotnie powtarzano, że polskie wina, a także te podkarpackie, nie odbiegają w smaku od win znanych w całej Europie. Organizatorem konkursu było Stowarzyszenie Winiarzy Podkarpacia, a partnerami organizacyjnymi Województwo Podkarpackie, Fundacja na Rzecz Rozwoju i Promocji Winiarstwa Galicja Vitis, Polski Instytut Winorośli i Wina oraz Muzeum Zamek w Łańcucie. Patronat honorowy nad konkursem objął marszałek województwa podkarpackiego.
Świetną propozycją dla miłośników rowerów była czwarta edycja Łańcuckiej Roweromanii, którą rozpoczęto wakacje w naszym mieście. Do sportowej rywalizacji organizatorzy zaprosili zawodowców, amatorów i całe rodziny. Rower w Łańcucie jest bardzo popularny, o czym niejednokrotnie już mówiliśmy. Podczas niedzielnej roweromanii dwudziestego dziewiątego czerwca można było sprawdzić swoje umiejętności w jeździe na rowerze w różnych grupach wiekowych. Do rywalizacji stanęło około stu zawodników i zawodniczek z miasta i okolic. Byli zarówno doświadczeni cykliści, jak i ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z dwoma kółkami. Sprawny rower i kask to podstawa wyposażenia rowerzysty małego i dużego, zapewniał prezes Łańcuckiego Towarzystwa Cyklistów Tadeusz Dubiel.
Chyba nam się to udaje i, i coraz więcej przyciąga. Cieszy nas najwięcej, że przyciąga nas, do nas tutaj na te rowerki najmłodszych, bo dużo liczyliśmy, że będzie w granicach dwudziestu, trzydziestu, a tu widzę, że coraz więcej i jeszcze, jeszcze się pytają. Natomiast też nie zostawiliśmy seniorów poza rywalizacją sportową. Widzę, że też i starsi potrzebują, że senior jest the best.
Uczestnicy przekonywali, że najważniejsza jest dobra zabawa i możliwość sprawdzenia się, choć dla większości jest to pasja i sposób na codzienny relaks.
Najważniejsza jest zabawa w tym wszystkim. Wiadomo, że nie zawsze udaje się wygrywać. Najważniejsze jest to, żeby się bawić. Kolarstwo górskie jest bardzo ciekawym sportem, bardzo malowniczym.
Pasja, bo dużo jeżdżę z pielgrzymką rowerową łańcucką i też indywidualnie jeździmy. Ostatnio byłam na Roztoczu, w ciągu czterech dni zrobiliśmy czterysta kilometrów.
Staram się jeździć. A wczoraj sto pięćdziesiąt. No, w pięć, w pięć godzin. <laughs> Właściwie ja już jeżdżę od już do dawna, z dwadzieścia lat.
Doskonałym dowodem i przykładem na to, że takie imprezy mają sens i trafiają szczególnie do młodych ludzi, jest Wojtek, który swoją przygodę z rowerem na poważnie zaczął traktować od zeszłorocznej roweromanii.
Poważniej zacząłem trenować od zeszłego roku. Wtedy już zacząłem startować. Moja kariera praktycznie rozpoczęła się rok temu na Łańcuckiej Roweromanii. Wtedy też udało mi się wygrać i rozmawiałem z chłopakiem, który był drugi. Polecił mi inne wyścigi, Cyklokarpaty między innymi, i tam zacząłem startować.
Głównymi atrakcjami roweromanii były wyścigi kolarstwa górskiego, których trasa przebiegała przez las Bażantarnia. Jednym z ciekawszych punktów był zorganizowany wyścig dla milusińskich, czyli najmłodszych uczestników. Na niedzielnej imprezie miał również miejsce pierwszy maraton wipowski na dystansie pięciu kilometrów.
Oczywiście lubię jeździć na rowerze, natomiast w tym roku tak wiele nie jeździłem, ale cieszę się z wszelkich organizowanych rajdów, czy to zawodów, jak w tym, w tym wypadku.
Wygraną będzie przejechanie tego dystansu. <laughs> To już jest zwycięstwo, to jest próba sił własnych. Natomiast ma być to fajną zabawą, jest fajna pogoda, tylko że zbyt mało tych, tych V I P-ów, troszeczkę za mała konkurencja. Ale myślę, że co rok będzie lepiej.
Równocześnie z wyścigiem uczestnicy i kibice mogli zasięgnąć porad i dowiedzieć się od łańcuckiej policji, jakie zagrożenia czyhają na młodzież i dzieci podczas wakacji. Przedstawiony został także problem uzależnień opracowany przez doktor Zawadzką-Klus, a łańcuccy strażacy zaprezentowali akcję ratowniczą.
Pierw profesjonalny pokaz y, zrobią ratownicy Państwowej Straży Pożarnej, a później każdy z obserwujących będzie mógł y, wypróbować swoje umiejętności na tym fantomie, który tutaj obok nas leży. Ja myślę, że to jest kwestia chcenia pomóc drugiemu człowiekowi.
Kolejna roweromania za rok. Ci, którzy nie wystartowali w zawodach, mają więc trochę czasu nad poprawieniem kondycji.
Prawie milion siedemset złotych przeznaczy województwo na zorganizowanie dzieciom i młodzieży wypoczynku podczas tegorocznych wakacji. Z budżetu miasta Łańcuta na ten cel przekazanych zostanie około siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Czy te środki będą wystarczające i ile dzieci będzie mogło skorzystać z dofinansowania na letni wypoczynek? Na te i inne pytania odpowiemy w materiale. Jak poinformowała wojewoda Podkarpacki, dzięki tej pomocy różnymi formami wypoczynku objętych zostanie ponad cztery tysiące dzieci i młodzieży z całego Podkarpacia.
Obóz, który był zorganizowany dla, dla młodzieży. W tym roku, jeżeli Sanepid sponsoruje dany zakład.
Pula miliona siedemset złotych została podzielona na dofinansowanie kolonii i obozów, półkolonii oraz wypoczynku organizowanego przez stowarzyszenia i fundacje. Jak podkreśliła, dla dzieci z rodzin korzystających z pomocy społecznej oraz domów dziecka wypoczynek będzie w pełni sfinansowany. Jak temat dofinansowania letniego wypoczynku wygląda w Łańcucie? Zapytaliśmy Grzegorza Paczochę, kierownika z Urzędu Miasta.
W bieżącym roku są organizowane już tradycyjnie, zresztą jak co roku, półkolonie we wszystkich naszych szkołach podstawowych. W tych półkoloniach ogólnie prawie dwieście sześćdziesiąt dzieci bierze udział. Jest bardzo ciekawy program, jest też co najmniej jedna wycieczka, jak i również zajęcia różne sportowe, korzystają dzieci też z basenu i różne inne atrakcje. Programy są bardzo ciekawe. Oprócz tego jeszcze burmistrz dofinansowuje półkolonię prowadzoną przez parafię. Łączna pula środków, jaka w tym roku jest przeznaczona na wypoczynek, to prawie siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Jeśli chodzi o półkolonie, rekrutacje na półkolonie i zapisy były prowadzone przez szkoły i chętne dzieci, które tylko chciały, w zasadzie chyba dla wszystkich chętnych dzieci zostały zabezpieczone te miejsca w szkołach.
Oprócz półkolonii zorganizowana została kolonia dla dzieci, które wyjechały nad morze do Jastrzębiej Góry.
Tutaj akurat uruchomiliśmy pedagogów w szkole i oni robili tą rekrutację tych dzieci, bo wiedzą, naj, naj, po prostu najlepiej ich znają i wiedzą, że które dzieci się kwalifikują na taki rodzaj wypoczynku, bo to jest w pełni finansowane przez burmistrza.
Niezależnie od formy, organizatorzy wypoczynku są zobowiązani zapewnić dzieciom zdrowe, bezpieczne i higieniczne warunki.
Jeżeli chodzi o dbałość o letni, o letni wypoczynek dzieci i młodzieży, to jest współpraca wielu e, służb. E, Nie tylko policji, nie tylko sanepidu, ale również i straży pożarnej.
Podkarpackie Kuratorium Oświaty sprawdza kwalifikacje wychowawców oraz to, czy obozy i kolonie prowadzone są zgodnie z zaplanowanym programem. Została uruchomiona infolinia w Kuratorium w Rzeszowie. Pod wyświetlanym numerem każdy ma możliwość zgłoszenia uwag i wniosków w sytuacji stwierdzenia nieprawidłowości w organizacji form wypoczynku.
Od kilku lat. W tym roku przygotowuję w tym momencie.
Ten telefon jest bardzo użyteczny, ponieważ on jest czynny całodobowo i wszelkie uwagi można na ten numer zgłaszać, jak i do Kuratorium Oświaty.
Wszystkim, którzy zostają w mieście lub chociaż część wakacji zaplanowali w Łańcucie, przedstawiamy programy wakacyjne zaplanowane przez jednostki organizacyjne takie jak MOSiR, M D E K czy Bibliotekę.